Polityka teatralna mnie trochę nie interesuje, a to by było dzisiaj bardzo teatralne. Jak ja bym wyszedł i krzyczał, tak jak wielu krzyczy, Trybunał Stanu, to, tamto. Ale jak chcesz straszyć prezydenta jakimiś konsekwencjami, to miej naładowaną, że tak powiem, broń z tymi politycznymi konsekwencjami. No będziemy pewnie głosować ten wniosek na tym posiedzeniu. Ja mam mieszane uczucia co do tego wniosku. Natomiast no, problem Brauna jest. No, i nie można się oszukiwać. Wpłynął już do Sejmu wczoraj wniosek prokuratora generalnego w sprawie uchylenia jego immunitetu. Miejcie fajne życie. Jak się spotkamy, to fajnie, jak się nie spotkamy, to też dobrego życia wam życzę, gdziekolwiek będziecie.
Panie marszałku, ja mam takie pytanie, czy przewiduje pan jakieś konsekwencje prawne dla pana prezydenta za utrudnienie nakazu aresztowania pana Kamińskiego i pana Wąsika przez służby? Dziękuję.
Nie przewiduję żadnych na tym etapie, bo to polityka teatralna mnie trochę nie interesuje, a to by było dzisiaj bardzo teatralne. Jak ja bym wyszedł i krzyczał, tak jak wielu krzyczy, Trybunał Stanu, to, tamto. Słuchajcie, to jest trochę takie, wiecie, jak na tej sali sejmowej, już się nauczyłem, nagle ktoś krzyknie hańba. Krzyczy hańba i sam się zaczyna z tego śmiać, druga strona zaczyna się z tego śmiać i nagle wszyscy z tej strony też się zaczynają z tego śmiać. To już jest słowo, które się wyświechtało i tak zdewaluowało, że już służy tylko do robienia cyrku. Jak ktoś krzyknie hańba, co kiedyś coś znaczyło, to wiadomo, że no to jest, a dobra, jasne, hańba, tak, no dobra, okej, co następne? Więc ja teraz, tak samo jest z Trybunałem Stanu. Wszyscy wszystkim grożą Trybunałem Stanu w Polsce od 30 lat. Ile osób stanęło przed Trybunałem Stanu? Dwie? Jeden był chyba proces tak naprawdę ministra Wąsacza. No to chcesz robić Trybunał Stanu, to miej narzędzie i odpalaj. I rób po prostu, a nie gadaj, że zrobisz. W tej chwili możemy dyskutować o odpowiedzialności oczywiście politycznej, moralnej, czy to powinno tak wyglądać, czy nie powinno wyglądać, ale jak chcesz straszyć prezydenta jakimiś konsekwencjami, to miej naładowaną, że tak powiem, broń z tymi politycznymi konsekwencjami. Ja na razie uważam, że zrobił źle, że tak się zachował, że nie powinien tak angażować się po tej stronie, jak się zaangażował, że dużo więcej też politycznie dałaby mu możliwość manewru, kiedy ustawiłby się bardziej w roli arbitra, a nie zawodnika jednej z drużyn, ale to są decyzje pana prezydenta. To on decyduje, jak chce to rozgrywać. Ja mogę to oceniać, natomiast dzisiaj, tak jak powiedziałem, dla mnie najważniejsze jest to, żebyśmy znaleźli jakąś metodę deeskalacji, a nie eskalacji w tej sytuacji, w której Polska się znalazła. Ktoś się posunie trochę, ktoś się posunie w drugą stronę. Wiecie, to jest... Dlatego no, przecież ja wiem, co ja myślę o Kamińskim i Wąsiku i o ich działaniach i przecież wielokrotnie to krytykowałem i mówiłem. Natomiast mówię, ja nie jestem prezydentem, ale gdybym dzisiaj był prezydentem, to bym poważnie rozważył ich ułaskawienie po to, żeby zdeeskalować sytuację.
Tak? Oni i tak już wszyscy wiedzą, co zrobili, cały świat to usłyszał. Teraz to tylko będzie, że tak powiem, nakręcało realizacja słusznego wyroku. Absolutnie, ja go szanuję. Stało się to, co się powinno stać. Ale jak ja bym miał takie kompetencje jak prezydent, to żeby zdeeskalować właśnie te napięcie, rozważyłbym taki krok, bo my potrzebujemy dzisiaj deeskalacji, a nie nakręcania się na kolejną świętą wojnę. Powtarzam to non-stop, bo to musi być refren naszych najbliższych kilku miesięcy. Jak je przeżyjemy jeszcze dwa razy wybory, to myślę, że już w czerwcu, lipcu może być nam trochę wszystkim łatwiej po tej zmianie.
Teraz ja chyba.
Tak, wreszcie.
Dziękuję bardzo. Panie marszałku, ostatnimi czasy Lewica złożyła wniosek o odwołanie Krzysztofa Bosaka ze stanowiska wicemarszałka Sejmu i chciałbym wiedzieć, jakie jest pana zdanie na ten temat. Dziękuję bardzo.
No będziemy pewnie głosować ten wniosek na tym posiedzeniu. Ja mam mieszane uczucia co do tego wniosku. Z jednej strony cenię Bosaka, bo uważam, że to jest bardzo inteligentny polityk. Naprawdę. I to mówię sine ira, bez żadnych... On się strasznie szybko uczy, on chce się uczyć, on szuka wiedzy cały czas. Jest takim gościem, z którym fajnie się czasami pospierać, a spieramy się cały czas na prezydiach Sejmu. I to też nie ma sensu, prezydium Sejmu złożone z samej koalicji rządzącej, więc jak PiS nie chce, no to dobrze, żeby on chociaż był. Natomiast no, problem Brauna jest. No i nie można się oszukiwać. Wpłynął już do Sejmu wczoraj wniosek prokuratora generalnego w sprawie uchylenia jego immunitetu. Jest procedowany. Dzisiaj też podpisywałem dokument w tej sprawie. Wysłałem je już do komisji immunitetowej, więc pewnie go będziemy głosować niebawem. No, ja wciąż oczekuję jednak od posłów Konfederacji dużo jaśniejszego i bardziej zdecydowanego stanowiska, bo mi jest ciężko widzieć Krzysztofa Bosaka, którego, jak mówię, osobiście nie mam z nim problemu, choć się z nim nie zgadzam, w prezydium Sejmu jako przedstawiciela Grzegorza Brauna, tak? No bo to Grzegorz Braun nie powinien mieć swoich przedstawicieli w prezydium Sejmu, w mojej ocenie. Natomiast to no pewnie, słuchajcie, no to jest polityka. Do posiedzenia jeszcze parę dni, będą rozmowy, będzie ucieranie, będzie przekonywanie, będzie szukanie rozwiązań. Zobaczymy, jak to się skończy. Ja mam wątpliwości co do tego, czy głosować za tym wnioskiem. Lewica ich nie ma, szanuję to. PiS też ich nie ma, bo PiS bardzo by chciał zobaczyć prezydium Sejmu bez żadnego przedstawiciela opozycji, bo to mu bardzo pasuje do narracji. Natomiast no niekoniecznie zawsze jestem skłonny do grania w polityczną grę PiSu, nawet jeżeli to trochę kosztuje.
Ja mam do pana pytanie w kwestii geopolitycznej. Mamy obecnie właśnie taką sytuację w Europie, że mamy wzrost ekstremistów. I czy uważa pan, że dalsza taka eskalacja i zwycięstwa tych partii, wysokie sondaże w Niemczech czy w Austrii i Fidesz na Węgrzech, który się umocnił ostatnio, mogą stworzyć zagrożenie dla istnienia Unii Europejskiej i NATO? Dziękuję.
To nie są takie proste rzeczy, żeby się to tak od razu zero-jedynkowo przekładało. Natomiast ja wiem, co się stało u nas. 74% ludzi poszło do wyborów, mimo że nie było żadnej rewolucji.
Bo nie było. No była frustracja, były ten, ale 74% ludzi poszło do wyborów. Słuchajcie, w 89 roku, kiedy komunizm żeśmy obalali, znaczy ja obalałem, tam plakaty wieszałem ojcu, tyle było mojego obalania komunizmu. Ale wtedy była frekwencja chyba 63%, o ile dobrze pamiętam, trzeba by było to sprawdzić. Dzisiaj nagle mamy 74. Co to znaczy? Że ludzie czują, że coś ważnego się dzieje i chcą pójść. Ten wynik zrobili młodzi ludzie, którzy poszli do wyborów w takiej liczbie, w jakiej do tej pory nie chodzili. Oni czują, że coś jest nie tak i że potrzebna jest zmiana. Poszli, zagłosowali. To jeżeli w cały świat kręci w jedną stronę, a my kręcimy w drugą i to przy takiej frekwencji, to trzeba sobie powiedzieć, że mimo tych wszystkich wertepów, które teraz przechodzimy, musimy zrobić wszystko, wszystko, żeby Polska była po bezpiecznej stronie mocy. Żeby nie kręciła z innymi państwami w stronę ekstremistyczną. Dlaczego? Dlatego, że to zbuduje też nową opowieść o nowym miejscu Polski w Europie. Jeżeli nagle wszyscy zaczną iść w rozbijanie Unii, a my wyjdziemy i będziemy mieli na to papiery, bo będziemy umieli to powiedzieć, co zrobiliśmy w Polsce, jak Unia jest ważna, jak współpraca jest ważna, jak ważne jest to, co Schuman i inni mówili na samym początku Unii Europejskiej, jak ocalić Europę przez wspólną pracę. Jak my będziemy umieli to pokazać, to możemy stać się znowu liderem kontynentu europejskiego. W tym jest nasza siła, w tym jest nasza moc. Nie w rozbijaniu, a w łączeniu, w kreowaniu, w mówieniu, słuchajcie, my musimy teraz wziąć odpowiedzialność. Bo pozawieszały się systemy demokratyczne w tych czy innych krajach. Dzieją się rzeczy niebezpieczne, ale wokół nas to się może koncentrować. To musi znowu być ten moment, o którym mówili mi starzy czescy akurat opozycjoniści. Mówią, co się z wami stało jeszcze przed wyborami. Kiedyś jak Polak wchodził do pokoju, polska delegacja, wszyscy milkli i czekali, co będzie mówione, bo Polak będzie mówił. A później coraz bardziej kłopotliwe spojrzenia, głosowania. My musimy wrócić po to, co nam się należy w Europie. I dzisiaj to jest, do czego mamy potencjał. I dzisiaj możemy być taką kotwicą bezpieczeństwa dla kontynentu europejskiego. Tylko musielibyśmy mądrze poprowadzić nasze sprawy. My mamy doświadczenia bycia sąsiadem Putina, których nie mają Hiszpania, Francja, inne państwa Unii. My doskonale wiemy, co to znaczy presja migracyjna. My wiemy, co to znaczy postawić się dyktatorom. My wiemy to, co powinno dzisiaj też być gdzieś w DNA Europy bardzo mocno wpisane, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. My dzisiaj potrzebujemy być razem, potrzebujemy współpracy, a nie tylko rywalizacji. I jakkolwiek utopijnie by to nie brzmiało, co ja wam tutaj teraz opowiadam, to ja wychodzę z założenia, już parę razy w życiu mi się sprawdziło, że należy zrobić albo umrzeć próbując. No bo jakie mamy inne wyjście? Znaczy co, usiądziemy i napiszemy płomienny tekst na Facebooku? Ja się tym zajmowałem 25 lat.
Świat nie pojechał w inną stronę, zapewniam was. Napisałem 20 książek, świat pojechał w inną stronę. Wielu ludzi przychodzi i mówi, fajnie, że pan to napisał, zmieniło to moje życie, patrzę już inaczej na świat. No dobrze, ale czy zmieniło to losy świata? Oczywiście, że nie zmieniło. Oczywiście, że nie zmieniło. Dzisiaj zamiast milionów monad piszących, że są oburzone, przestraszone, złe, że to idzie w złym kierunku, każdy na swoim Facebooku, potrzebujemy takiego wspólnego działania, takiej wspólnej polityki od poziomu samorządu do poziomu rządów centralnych i wspólnot międzynarodowych, żeby nam wreszcie to się zaczęło przekładać na rzeczywistość i żebyśmy się nauczyli odpuszczać też. Bo ja wiem, że my mamy powstańczą mentalność i my jesteśmy gotowi po prostu się zagotować, lecieć i tym bliźnim wymieniać mózgi. Trzeba wiedzieć, kiedy się cofnąć o krok, odpuścić. Odpuścić, bo może to stworzy nową sytuację. Obyśmy się tego w porę jeszcze nauczyli, bo słuchajcie, dostaliśmy od losu teraz taką szansę, że lepszej nie mogliśmy dostać. Pytanie, co my z nią zrobimy w naszej zbiorowej polskiej mądrości, a przekonamy się pewnie za rok, 2 lata, czy mówiąc wprost, spieprzyliśmy to koncertowo, ale szansa była. To trzeba sobie powiedzieć jasno, nikt nie może powiedzieć, że nie mieliśmy. I jedziemy w jakąś otchłań, czy wykorzystaliśmy ten czas nie idealnie, bo to się nigdy nie da, ale optymalnie, na te warunki, jakie były możliwe, zrobiliśmy to, co było do zrobienia. Bardzo bym chciał, żeby tak było i dlatego jeszcze jestem w tym miejscu, w którym jestem, choć jak wiecie, jestem tylko skromnym marszałkiem rotacyjnym. Miejcie fajne życie. Jak się spotkamy, to fajnie, jak się nie spotkamy, to też dobrego życia wam życzę, gdziekolwiek będziecie. Pozdrówcie waszych bliskich, wszystkich tych, których macie wokół siebie i powiedzcie im, że jest nadzieja. Tylko się wszyscy musimy wziąć do roboty i przestać na siebie krzyczeć. Jak się weźmiemy do roboty i przestaniemy na siebie krzyczeć, to jesteśmy tak fantastycznym społeczeństwem i tak fajnymi, kreatywnymi ludźmi, że będziemy w stanie, uwierzcie mi, góry przenosić z tej naszej polskiej perspektywy. Choć może to nie jest akurat to, co powinniśmy zrobić, bo one dobrze się sprawdzają tam, gdzie są, czyli na południu Polski, a głupio wyglądałyby pod Radomiem, Grudziądzem czy Płockiem, więc może jakiejś innej metafory powinienem na przyszłość poszukać. Dziękuję wam bardzo za zaproszenie, za cierpliwość. Wszystkiego dobrego.